To jest audioprezentacja. Materiał promocyjny.
Na rozmowę zaprasza Amazon Development Center Poland, twórca podcastu Alexa Stage.
Agnieszka Zaręba, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z Sopotu. Jesteśmy na Europejskim Forum Nowych Idei, a razem ze mną jest Lucyna Chwastowska, globalna dyrektorka rozwoju technologii A I, syntezy mowy i audio z Amazon Development Center Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się w wyjątkowym momencie. Jest Pani tuż po panelu dyskusyjnym, gdzie padło bardzo wiele interesujących stwierdzeń, więc przejdźmy do tej merytoryki. Omówionych zostało sześć priorytetów, na których powinni skupić się przywódcy Unii Europejskiej, by wzmocnić wiodącą pozycję Europy na świecie i konkurencyjność cyfrową. Dlaczego to jest tak ważne? No i pytanie kluczowe, jak to osiągnąć?
Dlaczego to jest tak ważne? To jest oczywiście ważne pytanie. Chodzi o stworzenie jednolitego rynku cyfrowego w Europie w zakresie sztucznej inteligencji, aby, był, aby były w tym ujednolicone rozwiązania, a nie mozaika różnych rozwiązań. Ja mówiłam w czasie panelu o takim proponowanym rozwiązaniu modelu wdrażania innowacji, który nazywa się triple helix. To na język polski tłumaczy się jako potrójna helisa. I bazą tego modelu, jego podstawą są takie trzy filary. Po pierwsze, tutaj mówimy o współdziałaniu takiej triady, czyli akademia, rząd oraz biznes. To oczywiste. My mamy wszystkie te, tych, tych uczestników funkcjonujących na rynku, natomiast oczywiście chodzi o to, żeby oni ze sobą współpracowali w odpowiedni sposób. I ta współpraca zas- zasadza się na takich trzech, trzech um, elementach. Pierwszy z nich oznacza tworzenie odpowiedniej podaży umiejętności oraz infrastruktury. Akurat infrastruktura w zakresie sztucznej inteligencji jest niezwykle ważna, ponieważ obejmuje chmurę obliczeniową, obejmuje dostęp do klastrów obliczeniowych. No to są ogromnej skali inwestycje, bardzo drogie. Zatem należy je udostępnić wszystkim graczom, którzy, którzy nie mogą sobie na to pozwolić. I dwa pozostałe elementy to jest oczywiście edukacja. Edukacja na poziomie szkolnym i, i wczesne studia oraz również um, przekształcanie umiejętności osób, które już na rynku są. To jest tak zwany z angielska reskilling. W ramach naszej struktury demograficznej, w ramach tego, w jakim kierunku dąży nasze społeczeństwo, w, jeżeli chodzi o demografię, jest to czynnik jeszcze ważniejszy nawet niż edukacja. To jest pierwszy filar. Drugi filar, musimy wiedzieć, co chcemy wdrażać, czyli musi być stworzona strategia, która zdefiniuje na przykład sektory priorytetowe, dla rządu, dla administracji i stworzy system zachęt, który pozwoli na wdrażanie tego, zwłaszcza system zachęt dla małych i średnich przedsiębiorstw, bo duże sobie poradzą, małe mogą mieć z tym większe problemy, oraz oczywiście dla e, sektora publicznego. Czyli musi być odbiorca tych innowacji, krótko mówiąc, prawda? I do tego oczywiście odpowiednie regulacje, które będą sterować przepływem tych innowacji. No i trzeci filar, bardzo ważny, w zasadzie powinnam go wymienić jako pierwszy, ale motorem tych innowacji muszą być uniwersytety, tak? Czyli umożliwienie uniwersytetom odpowiedniego finansowania, zwłaszcza studiów doktoranckich, czy już na, na wyższym poziomie, dostępu do chmury obliczeniowej, jak wspomniałam wcześniej, to, to są bardzo kosztowne technologie. Tworzenie na przykład narodowych chmur cyfrowych, które pozwolą na rozwijanie odpowiednich technologii a, i tworzenie regulacji, które potem pozwolą na komercjalizację tych właśnie innowacji.
A jaka jest rola firm z sektora prywatnego, na przykład takich jak Amazon, w przezwyciężaniu luki w umiejętnościach cyfrowych, szczególnie w, zakre- w zakresie sztucznej inteligencji, o której tak dużo mówimy również na E F N I, ale nie tylko, po prostu w ostatnim czasie. Chodzi o to, aby umożliwić powszechne przyjęcie i demokratyzację tych technologii.
Ta rola jest bardzo duża. Tak jak wspomniałam, jednym z filarów tego podejścia Triple Helix jest właśnie edukacja oraz um, przekształcanie umiejętności osób, które już są na rynku pracy. I no nie bójmy się tego powiedzieć, sztuczna inteligencja będzie miała ogromny, transformatywny wpływ na, na, na rynek pracy i rola takich podmiotów, takich firm jak Amazon jest ogromna w tym, żeby wie, z jednej strony brać udział w edukacji, tworzyć programy, które pokazują, w jaki sposób można przygotować dzieci i młodzież na po pierwsze korzystanie ze sztucznej inteligencji, a także w przyszłości jej tworzenie i współdziałanie z nią. Mamy już w tej chwili wiele dedykowanych programów na ten temat. Współdziałamy z młodzieżą ze szkół licealnych. Tam mamy nasz flagowy program Girls Do Engineering, który jest adresowany do licealistek. Pozwala im na, do dziewcząt, pozwala im na zapoznawanie się z technologią, mentorujemy te dziewczyny, one tworzą własne projekty, dobierają się w zespoły, tworzą te projekty, uruchamiają te projekty pod naszym nadzorem, korzystają z tych technologii, my te technologie tłumaczymy. Fantastyczny projekt, jeden z moich ulubionych. W tym roku mieliśmy już czwartą edycję. Mamy również inne, które również są skierowane do kobiet, no to, no, na przykład Women in Tech Camp, który jest skierowany na korzystanie z chmury obliczeniowej. Godzina kodowania, gdzie również pomagamy i mentorujemy oraz Pomagamy młodzieży z różnych, na różnych szczeblach edukacji, w tym, jak korzystać z technologii, w jaki sposób również tworzyć technologię. Więc tych inicjatyw jest bardzo dużo. Natomiast jedną z takich moich ulubionych to jest program stażowy, który uruchamiamy w naszych centrach operacyjnych, centrach logistycznych. Umożliwia absolwentom, czyli osobom, które już znajdują się na rynku pracy, przebranżowienie się w bardzo atrakcyjnych kierunkach, na przykład mechatronika albo robotyka. I to jest zresztą świetny przykład na to, w jaki sposób sztuczna inteligencja i robotyzacja mogą zmienić rynek pracy, ale one nie eliminują pracy, tylko one zmieniają jej charakter. Więc tutaj prowadzimy inicjatywy szeroko zakrojone, które pomagają zmienić umiejętności osobom, które już posiadają wykształcenie.
Amazon ma otwarte i można powiedzieć, że bardzo ambitne podejście do A I i takiego celu, którym jest cyfryzacja Europy. Jakie w związku z tym są kompetencje Amazon Development Center Poland, by tak ambitnie podchodzić do tego tematu?
A, a ile mamy czasu?
<laughs> Chwilę, w pigułce, w pigułce mówimy.
Um, Nieskromnie powiem, że, że duże, ponieważ wszystko zaczęło się dziesięć lat temu, kiedy Amazon zakupił startup technologiczny Ivona, tutaj właśnie w Trójmieście, startup zbudowany przez studentów Politechniki Gdańskiej. I technologia, którą startup rozwijał, to była technologia syntezy mowy, od której wszystko się zaczęło. To była wtedy, już wtedy, to była technologia częściowo oparta, taka technologia hybrydowa, częściowo oparta na sieciach neuronowych. Przypominam, że to było dziesięć lat temu, więc można powiedzieć, że jesteśmy pionierem, pionierem w tej dziedzinie. I na bazie tego, i na bazie tego startupu w Amazon Development Center w Poland roz, rozwinęliśmy szereg kolejnych technologii, które umożliwiają korzystanie właśnie z języka naturalnego, które umożliwiają rozpoznawanie obrazu, również obrazu dynamicznego, czyli wideo, i odpowiednie kształtowanie tych technologii w taki sposób, aby były do użycia w produktach, których nasi klienci używają w codziennym życiu. To są przede wszystkim produkty z linii Alexa, Ring, Blink i tym podobne.
Takie innowacyjne rozwiązania stanowią rewolucję w świecie biznesu, ale z drugiej strony są także przełomowe dla klientów, dla indywidualnych użytkowników. Czy to oznacza, że era smart home ma teraz swój renesans?
O tak, na pewno. Zresztą nie tylko smart home, ale również era osobistego asystenta. Ja tutaj oczywiście odwołam się do przykładu Alexy, która była pierwszym takim asystentem i absolutnym pionierem w tej, pionierką <laughs> w tej dziedzinie. I mam zaszczyt tworzyć ja i mój zespół technologie głosowe, które, które napędzają Alexę.
Alexa w tej chwili jest w stanie wykonywać kilkadziesiąt tysięcy różnego typu zadań. Na co dzień łączy się nawet z miliardem różnych urządzeń i dla wielu osób jest niezastąpiona i w codziennym życiu, także w sterowaniu właśnie funkcjami inteligentnego domu. To jest tylko jeden z naszych produktów. On jest uzupełniany na przykład przez produkty typowo dedykowane do, do inteligentnego domu, produkty linii Ring oraz Blink, które poprzez swoją funkcjonalność to są na przykład inteligentne dzwonki do drzwi, inteligentne czujniki, monitorowanie kamery, które dzięki swojej funkcjonalności zwiększają bezpieczeństwo zarówno w domu, jak i na zewnątrz.
Rewolucja zachodzi na wielu poziomach. Porozmawiajmy więc o tym, czy rozwój technologii może być misją, czy raczej tylko naukowym lub komercyjnym działaniem, no bo biorąc pod uwagę, dajmy na przykład inkluzywność, czyli taką cechę przypisywaną aktywnościom ludzkim, to ona staje się również atrybutem nowych technologii i urządzeń, które powstają w oparciu o innowacje.
Dla nas jest to cecha niezbędna każdego produktu. To wynika również z pryncypiów, zasad funkcjonowania firmy. Jedna z naszych głównych zasad działania mówi o tym, że z wielką skalą przychodzi wielka odpowiedzialność i traktujemy to, to bardzo dosłownie. <clears throat> Jest w tym oczywiście również element, element biznesowy związany z tym, że chcemy być różnorodni, ponieważ nasi klienci są różnorodni. Więc żeby <clears throat> projektować dobre produkty, które w odpowiedni sposób odzwierciedlają ich potrzeby, my sami musimy być różnorodni, żeby te potrzeby zrozumieć. I to się objawia na wielu polach. Od, skoro mówiliśmy o sztucznej inteligencji, od tego, w jaki sposób systemy sztucznej inteligencji, modele A I są trenowane, w jaki sposób dobieramy dane po to, żeby uniknąć uprzedzeń, w jaki sposób one się z nami komunikują. Wracając do Alexy, Alexa potrafi mówić zarówno głosami męskimi, jak i żeńskimi, zależnie od tego, kto ma jakie preferencje, więc nikogo tutaj nie pomijamy. Jesteśmy również bardzo aktywni, jeżeli chodzi o wyposażanie naszych produktów w funkcje, które umożliwiają korzystanie z nich osobom, które mają zaburzenia mowy, ruchu, słuchu. Taka flagowa funkcja Alexy Show and Tell umożliwia osobom z niedowidzącym i niewidzącym korzystanie z urządzeń poprzez opisywanie tego, co dana osoba na przykład trzyma w ręku albo jakiej funkcji, z jakiej funkcji na ekranie chciałaby skorzystać. To jest tylko drobny wycinek tego, czym się zajmujemy. Oczywiście inkluzywność pojmujemy również jako inkluzywność wśród naszych pracowników. Ja wspominałam już dzisiaj o programie Guest do Engineering. Oczywiście staramy się również zachowywać odpowiednie proporcje, jeżeli chodzi o rekrutację z poszczególnych grup, a także wspieramy środowiska L G B T Q.
e, oraz inne grupy, które e, przyczyniają się do wzrostu inkluzywności e, w ramach naszych pracowników.
Alexa obchodzi w tym roku dziesiąte urodziny, a równocześnie Amazon świętuje dziesięć lat działalności operacyjnej w Polsce. Co to była za dekada? Co w tym czasie udało się osiągnąć?
O, rzeczywiście, to była bardzo intensywna dekada. Zaczęliśmy, jak wspominałam wcześniej, od zakupu startupu tutaj w Polsce. No i to był tylko taki początek. Potem przyszło trzęsienie ziemi. <laughs> Założyliśmy jedenaście centrów logistycznych w całym kraju. Te centra logistyczne oraz również nasze centra rozwoju technologii, one przekładają się na mniej więcej siedemdziesiąt tysięcy bezpośrednich miejsc pracy i pośrednich miejsc pracy, więc skala inwestycji jest ogromna. Także centra logistyczne, centra rozwoju technologii, wspomniałam już o Gdańsku, ale mamy również Centrum Rozwoju Technologii w Warszawie oraz w Krakowie. Poza tym uruchomiliśmy sklep internetowy, czyli Amazon kropka p l, co jest również istotnym osiągnięciem tutaj dla Amazona w Europie. Również prowadzimy produkcję dla Amazon Prime Video oraz dla Prime Games. I to są kolejne sektory, w których Amazon w Polsce jest bardzo aktywny. Tak więc no, rozwinęliśmy się.
To jeszcze tak na koniec, może życzenia na kolejną dekadę, na kolejne dziesięć lat działalności firmy.
Na pewno życzę sobie i nam wszystkim um, nieograniczonego, świadomego dostępu do sztucznej inteligencji, do bezpiecznej sztucznej inteligencji, która przyczyni się do rozwoju nas, nas wszystkich i pchnie nas w kierunku tej nowej, cyfrowej Europy. To jest temat, o którym dzisiaj rozmawiamy.
I niech to będzie puenta naszego dzisiejszego spotkania. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
To była audioprezentacja. Materiał promocyjny.